A ja też będę gadał, dobra?
Siemano, z tej strony Filip Lenartowicz, a dzisiaj odcinek z Gigamation Tycoon i zaczynamy grę. Właśnie dostałem tutaj bardzo dużo pieniędzy. Dobra, ściszę ten głosik tutaj. Dobra, jest wszystko już ok? Dobra, lecimy.
Ale, ale już powiedz, kiedy nagrywasz.
Dobra, nie przeszkadzaj teraz. No tutaj, no tutaj mój kolega przeskoczył jakby co.
Ale film?
Yy, więc
Trzy, cztery.
cały czas mój kolega, no, przepraszam za to. No dobra, no to lecimy. Na co ja tu mam wydawać?
Ale film?
No dobra, no to już jestem tutaj, kupuję sobie łuk, kamienna ściana, półka.
A, a Filip, miałeś nagrać film.
No ja nagrywam film. No tu kolega znowu się pyta o ten film, ale no dobra, to będzie zwykły film.
Ej, no.
Mo, może jutro, jutro będzie na kanale.
A na YouTubie film. A na YouTubie film, tak?
Nie. No, no tak, na YouTubie, na, na YouTubie będzie film.
Nagrywasz teraz?
No, roślina tutaj będzie kupowana.
Ale, ale wszystko z głosem.
Subskrybujcie kanał oczywiście.
Ale z głosem?
Tak, tak, tak. Tutaj kolega się pyta, czy z głosem. Tak, z głosem.
Siemano widzowie.
Dobra, nie, nie przesz...
Napiszcie w komentarzu, kto gra w Rocket League.
No, napiszcie w komentarzu, kto gra w Rocket League i wtedy może dodam kogoś do znajomych.
Ej, dobra, ja już do niego jadę takim fajnym Fordem Mustangiem.
No dobra, ten, ten, ten właśnie mój kolega do mnie będzie teraz jechał. Yy, no.
Ej, ty? Mój kolega...
No i właśnie jak widać już mój kolega tutaj wjechał do mnie.
Siemano.
Z tej strony tutaj Elo Meneno będzie z nami dzisiaj.
Niedawno mój... Ja z kolegą grałem i nie było widać na jednym szorcie. To możecie zobaczyć na kanale Fi- Filipowski coś tam.
No, no zobaczcie. Tak, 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 tak. Zachęcam do subskrybowania oczywiście tego kanału jeszcze raz. I dobra. Kupujemy tutaj. Igor, no, mój kolega będzie tutaj ze mną chodził pewnie cały czas.
Widzowie, w tej grze mam sześćdziesiąt siedem procent zbudowanego budynku.
No, no jak widać mój kolega jest ode mnie o wiele lepszy, bo jak wejdziemy sobie w listę trzydzieści cztery, no to mój kolega jest ode mnie lepszy. Sobie tu trochę progresowałem i, i chcę wyprzedzić mojego kolegę.
Ej, chodź. Ej, jak zbudujesz, to wejdź do, do mojego Mustanga. On jest czarny, oczywiście.
No dobra. Dobra, kontynuuję nagrywanie. Jadę, zdecydowaliśmy z kolegą, że jadę do niego. Ja wiem, gdzie jest droga, więc już zabieram was w drogę i jedziemy.
Czyli jak, jak mój kolega i
Już jesteśmy u kolegi, wznawiamy nagrywanie i wam coś teraz tylko powiem. Obejrzyjcie nowy short, który wrzuciłem na kanale. Yy, oczywiście mam tylko jeden kanał, więc wbijajcie na ten kanał i obejrzcie ten short, więc już lecimy do domu. Kole- I już jesteśmy u kolegi, więc fajnie.
powiesz.
I będziemy teraz jego dom oceniać, a naprawdę tutaj mój kolega ma mocno rozbudowany dom, więc będzie fajnie.
No, bo ja mam sześćdziesiąt siedem procent zbudowane.
No, tak samo właśnie mój kolega to powiedział, że ma tutaj bardzo dużo kasy.
To chyba powiedziałem, to tak.
I ten filmik
A ja za to zielone, ja płacę aż trzy miliony kasy.
będzie jutro wrzucony na kanał szesnastego października, czy tam piętnastego. Jak to mówię, to może źle mówię.
Ja już lecę do domu, a ciekawe, czy mój kolega mi to daje.
Właśnie jutro będzie mecz Polska-Chorwacja, więc zachęcam do oglądania, bo naprawdę mamy słabą sytuację po przegraniu z Portugalią.
Ja koledze mówiłem, że dla testów, że Team For-, że Team Chorwacja wygra.
No, no tak, no, Chorwacja jest lepszy, lepiej gra od nas, więc będzie to ciężki mecz, ale każdy wspiera Polskę, klikając subskrybuj i like.
Nie ma.
Więc już leć.
Dobra, ja już tu dojechałem.